Cześć wszystkim, witajcie, kanał Betony T29. Słuchajcie, nagrywam ten film jako wstęp właśnie przed jutrzejszym live'em, który zrobię razem z Filipem i gdzie będziemy omawiać sytuację obecną. Podsumujemy troszeczkę jego wyjazdów, opowie o tym, jak był, gdzie był, co się działo, jak się wydarzyło. Takie małe podsumowanie do tego momentu, ale skupimy się też przede wszystkim na sprawach organizacyjnych. Ja ze swojej strony podjąłem się stworzenia filmu na temat Mada Global, na temat sytuacji właścicielskiej w Lechii i powiem wam, że to im dłużej grzebałem, im dalej do tego wszystkiego dochodziłem, tym jeszcze mniej wiedziałem. Zwróciłem się z kilkoma pytaniami do Mada Global i po 3 tygodniach dostałem odpowiedź jakąś, nie wiem, od jakichś prawników czy kogoś takiego z tym związanym, kto po prostu mi zagroził, że mam zakaz jakiejkolwiek publikacji związanych z tymi pytaniami, które im wysłałem, ponieważ mnie gdzieś tam sobie pociągną do odpowiedzialności. Aczkolwiek wątpię, że będą oglądali wszystkie możliwe live'y, które prowadzę, czy takie rzeczy, więc jak mówi ładnie przysłowie, jebać ich i tak wyciągniemy to, do czego mi się udało dojść. Słuchajcie, jest dla mnie totalnie niemożliwym to, że na Adama Mandziarę pluł praktycznie każdy, tak? Ja go teraz nie tłumaczę, bo to nie o to mi chodzi. Ale wszyscy jak jeden mąż żeśmy krzyczeli, że jechać z nim, że Mandziara, że ma po prostu delikatnie mówiąc wynosić się z tego wszystkiego, tak? Z Gdańska znikać, zostawić Lechię. To, co robi Paulo Ufner, to wcale nie jest lepsze, tak? Powiem wam, że jest jeszcze gorsze, tak? Bo za Ufnerem nie stoją żadne pieniądze. Lechia jest pogrążona bardzo mocno w dołku finansowym i jedynie kolejne zastrzyki finansowe mogą gdzieś na chwilę sytuację uratować, ale jej nie ratują. Jesteśmy w bardzo poważnym problemie organizacyjnym, ponieważ z klubu są też zwalniani kolejni ludzie, tak? O tym się aż tak nie mówi, się milczy, jest to przemilczane. Problemy się pojawiają od dłuższego czasu, ale nawarstwienie ich dociera do nas tak od kilku miesięcy i tutaj jest moje przede wszystkim pytanie, czemu nic z tym nie robimy, tak? Dlaczego zostawiamy to sobie tak, jak jest? Skupiamy się na tym tylko i wyłącznie na stronie sportowej, która myślę, że obecnie oddaje to, jaką jesteśmy drużyną i na co jesteśmy gotową, tak? Ale to nie jest w tym momencie najważniejsze, bo piłkarzy można zmienić, oni się mogą rozwinąć. Myślę, że jakby dostali na przykład pieniądze, tak, wypłaty, to też mogliby zacząć troszeczkę inaczej grać i może mieliby więcej ambicji, więcej motywacji do tego. Ciężko stwierdzić, prawda? Ale gdyby wam nie płacili przez jakiś dłuższy czas, to myślę, że też byście byli co najmniej zniesmaczeni z tego powodu. A oni, ktoś powie, dobrze, ale gdybym ja zarabiał 100 tysięcy miesięcznie, to może mógłbym sobie miesiąc poczekać. Owszem, ale to są twoje pieniądze, pieniążki powinny być płacone na czas i niepłacenie, to, że to się dzieje gdzieś indziej, to nie tłumaczy tego, że to jest skurwysyństwo, bo jest praca i jest zapłata i powinno to być Po prostu płacone na czas. Nie płaci się nikomu na czas, tak? Płaci się dopiero wtedy, kiedy już naprawdę trzeba. Jakiś taki mit założycielski związany z Lechią od Paulo Ufnera to było przyjście Luisa Fernandeza. Luisa już z nami nie ma. Zdania są podzielone i pewnie każdy ma troszeczkę rację, tak? Bo z jednej strony no, był kontuzjowany, ale był kontuzjowany i nie grał, a zbijał kasę. No taki kontrakt podpisał, tak? Taki kontrakt podpisał, żeby przyjść do Lechii. W ogóle pewnie to był jedyny możliwy jakiś warunek, żeby on przyszedł do Lechii, tak? W tamtym czasie. Bo on się stał tą pierwszą postacią, która uwiarygodniała Paulo Ufnera w naszych oczach i w ogóle nie tylko w naszych. To było takie słowo klucz. On mi zaufał, wy też możecie mi zaufać, bo to jest coś fajnego. Skoro on tu przyszedł, to w takim razie musi być mega. Przyszedł, bo dostał mega pieniądze i te pieniądze teraz muszą być jemu wypłacane. Po nim nie ma już absolutnie żadnego śladu. Zostały tylko wspomnienia niespełnionych ambicji oraz pewnie pozwy jakieś sądowe, bądź też od pisma od prawników, które gdzieś się pewnie przewijają, ale nie tylko od niego. Lechia nie płaci. Nie płaci swoim pracownikom, nie płaci piłkarzom, byłym, obecnym, nie spłaca ogólnie żadnych zobowiązań. Można było przez długi czas, ktoś zadawał pytanie, no dobra, skąd mamy te pieniądze w ogóle w Lechii, tak? Kto stoi za Paulo Ufnerem, tak? Mada Global niekoniecznie za nim stoi, tak? Mada Global jest właścicielem spółki, która jest właścicielem Lechii i to jest mniej więcej takie powiązanie z tym, że za tym nie idą żadne większe przelewy, ani środki finansowe, tak, które miały bezpośrednio trafić do Lechii, bo Paulo jest golasem, tak? Jeżeli możemy sobie o tym powiedzieć, Paulo jest golasem, który nie ma pieniędzy. Wcześniejszy Adam Mandziara, absolutnie go teraz w ogóle nie wybieram tutaj, ani go nie wynoszę tutaj na nie wiadomo jakie ołtarze, bo on jest winny bardzo wielu rzeczy, które zrobił i tutaj tego nic nie wyczyści, ale przez pewien czas zanim stała rodzina WRC, tak? Finansowa rodzina WRC, która w przeciwieństwie do Paulo Ufnera ma miliony, tak? I to miliony po prostu w walucie euro na koncie i stać ich było, tylko żebym się już nie chciał, przepraszam, też płacić za wiele rzeczy. Paulo może by chciał, ale Paulo nie ma pieniędzy, tak? Więc skoro może ma chęć, ale nie ma też środków i nie ma jak ich zdobyć. Słuchajcie, ile minęło czasu, gdzie jest na przykład taki sponsor, tak, który miałby się pojawić na koszulkach? Dlaczego Energa sponsoruje absolutnie każdą możliwą drużynę z miasta w jakimś sposobie, w jakiś sposób wchodzi w każdą drużynę, tak? Z niższych lig i wszędzie gdzieś uczestniczy. Dlaczego nie wchodzi w Lechię, tak? Gdyby nie zastrzyk 10 baniek, tak, od miasta, to w ogóle byłaby tragedia. To jest tylko takie zasypywanie takich tlącego się pożaru, takiego naprawdę chemicznego ognia, który się po prostu wydobywa z tego, bo Najpierw transze z Canal Plus, później pieniążki z Urzędu Miasta. Tylko jeżeli spojrzymy szerzej na te pieniążki, jeżeli ktoś nie jest z tym obeznany, to nie jest tak, że Lechia dostała przelew na 10 milionów, bo nie, to jest 10 milionów, to jest mniej więcej jest to cała suma tego, powiedzmy to sobie, sponsoringu ze strony miasta, tak? Czy tam zapłacenie za promocję miasta przez klub Lechię. Aczkolwiek ta suma to jest, od tego trzeba jeszcze troszeczkę odjąć, tak? No bo ta suma w rzeczywistości na rękę to jest 8 milionów z hakiem, z takim lepszym hakiem. Ale zapominacie o tym, że to też jest barter, tak? To jest na przykład, to są pieniądze, które Lechia miałaby zapłacić za wynajem stadionu. To są też pieniążki, które Lechia jest gdzieś tam winna, więc to jest tak, to jest też, to nie jest tak, że teraz na konto Lechii wpłynął ileś tam baniek, bo nie, bo to jest podzielone na okres, jest to podzielone na, rozłożone jest to w czasie i też na po prostu na przykład Lechia nie będzie musiała płacić za wynajem stadionu przez ileś tam miesięcy, tak? I to jest mniej więcej w ten, o to się tutaj też rozchodzi, aczkolwiek bardzo fajnie, że to jest, bo gdyby nie, to już w ogóle było no przejebane tak finansowo. I gdyby to było za czasów Adama Madziary, wszyscy byśmy krzyczeli, jak to, kurwa, co się dzieje? Nie wiadomo. Teraz jakoś nie za bardzo jest o tym głośno, tak? Szukam, czytam wiadomości, czytam posty czy na naszej grupie facebookowej Betony T29 to my, tak? Tam też jakoś nie za bardzo się przejawia, jest jakaś przebitka. Ja też troszeczkę zaniedbałem to, ale tutaj tylko nagrywam ten film, a jutro będziemy rozmawiać o tym z Filipem, żeby przybliżyć wam, jak to wszystko wygląda, ale dlaczego, zastanawiam się, dlaczego jest taka obopólna zgoda na to wszystko, co się dzieje, bo nikt nie zabiera zbyt mocnego głosu tutaj w tym wszystkim, że no jest mocno niehalo, a niehalo jest na wszystkich możliwych pozycjach. Widzieliście oświadczenie, które ostatnio wyszło ze strony klubu dotyczące trenera Grabowskiego? No to jest śmiech na sali, nie? To jest śmiech na sali, to jest kurwa potwarz w ogóle. Ja nie wiem, ja myślę, że ja najebany w środku nocy bym napisał coś lepszego, tak? I to jeszcze w innym języku, którego nie znam nawet. Więc to jest ogólnie dramat. To jest dramat i kpina, wygląda to jak, nie wiem, jakby pięciolatek wrzucił coś do translatora Google, tak, nie wiadomo z jakiego języka, na jeszcze jakiś później dopiero na polski, bo to jest po prostu niepoważne i wątpię, że ktoś, kto się zajmuje poważnie biznesem albo chce być uważany za poważnego człowieka, jest w stanie wykręcić takie oświadczenie. O tym też jutro, bo to jest piękny temat. To po prostu ręce same się składają do oklasku, jak do wszystkiego, co się ostatnio dzieje w Lechii. Lechia nie ma pieniędzy, Lechia nawet nie wiadomo, jaki jest plan. Gdzieś do jakiegoś jeszcze czasu temu mogliśmy się zastanawiać, skąd w Lechii się pojawiają pieniądze, bo one się pojawiały, tak, co jakiś czas. Pewnie nie w takich ilościach i nie takiej sumie, jakie byśmy sobie życzyli i o jakie byśmy marzyli, ale one się pojawiały. I kwestia wtedy, żeśmy pytali, skąd one się biorą i jakie jest źródło tego pochodzenia, tak? Ja już pomijam te artykuły Jadczaka, Wirtualnej Polski, bo One się jak na razie kończą w sądzie, nie mi to osądzać, ja nie jestem dziennikarzem śledczym, ale jestem obserwatorem, kibicem i mogliśmy sobie zadawać takie pytanie, fajnie, że jest ta kasa, cieszymy się, że jest, skąd jest? No dobra, no jest, tak, byleby nie było przez to problemów. Teraz po prostu już nie mamy tego problemu, już nie musimy się martwić o to, że ktoś powiąże, że pieniążki do Lechii płyną z nie wiadomo jakich źródeł, pieniążki do Lechii nie płyną, tak? I nie zapowiada się, że jeżeli się nie znajdzie jakiś, nie wiem, sponsor, który będzie chciał wyłożyć grube miliony za to, żeby się reklamować na koszulkach Lechii, to sytuacja też się nie zmieni, tylko ten sponsor się nie pojawił nie, że od startu Ekstraklasy, tak? Ktoś się mógł zastanawiać, słuchajcie, dobra, pierwszą ligę przetrwamy, nie ma co się wiązać umową długotrwałą ze sponsorem, bo jak będziemy w Ekstraklasie, możemy wynegocjować lepsze warunki i to wszystko się może pojawić, no, że może być lepsza oferta od jakichś większych firm. No, na razie, no już chyba minęło troszeczkę kilka tych meczów, tak? Trochę wody w Wiśle upłynęło, a tych jakoś tam sponsorów jakoś tam średnio, tak widzę, żeby oni się pchali. Poważne firmy nie pchają się, a niepoważnych, ale z mocnym budżetem też się po prostu nie pchają, więc to raczej też można pominąć, więc temat pieniążków też będziemy musieli to poruszyć. Poruszymy na pewno wyniki sportowe. Są jakie są, ktoś może się cieszyć z tym, że gramy 20 minut tutaj, że gramy 15 minut tam, że fajny mecz taki, że średni mecz taki, czy końcówka beznadziejna, ale początek super. Fajnie, ja bym wolał punkty, tak? Jeżeli nie, ale coś postaram się to ugryźć. Teraz kwestie wyjazdów, no i to, co jest najpiękniejsze. Słuchajcie, niedługo odbędzie się zebranie, tak? Organizowane przez Stowarzyszenie Lwy Północy, więc ja akurat nie mogę tam się wybrać, ale chciałbym w nim uczestniczyć, tak? Ja nie wiem, na ile będzie możliwość zadawania takich pytań, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zaprosić do rozmowy Adama, Adasia Czarnego, tak, który też mieszka na imigracji i ma o tym na pewno jakąś wiedzę i chciałbym o tym z nim przedyskutować. Myślę, że Adaś, jeżeli to słuchasz i oglądasz, zapraszam ciebie, żebyśmy za jakiś czas nagrali może małe coś, podsumowanie o tym, jak takie spotkanie wygląda, co z niego wyszło, czy cokolwiek w ogóle z niego wyszło, czy ludzie, którzy ewentualnie mieliby coś do powiedzenia, czy się na przykład pojawili, czy tylko i wyłącznie dopóki można coś krytykować w własnym gronie albo napisać post, to na tyle, bo to też są sprawy, tak, bo ludziom się czasami wydaje, że fajnie, ja się na coś nie zgadzam, ja bym dużo powiedział, a jak mają możliwość, to nie idą. Ja nie mieszkam niestety w Polsce, nie mieszkam w Gdańsku, więc ja nie mam możliwości przelecieć i zadawać takich pytań, a jeżeli wysyłam jakieś zapytania w formie maila, to albo one są ignorowane, albo po dłuższym czasie są straszone jakimiś pozwami od jakichś prawników nadmocnych i nadważnych, więc tym wszystkim zajmiemy się jutro. Mam nadzieję, że jeszcze jutro będzie z nami Szymon Grabowski jako ten, bo znaczy z nami, nie z nami na połączeniu, tylko z nami po prostu jako ten Lechii Gdańsk, bo to tam też są zawirowania i I Kevin Blackwell, który się praktycznie pchał na jego miejsce teraz, nie wiem, niby mu głowy uratował, to jest wszystko jakaś zasłona dymna i takie rzeczy. Będziemy o tym rozmawiać jutro z Filipem. Mam nadzieję, że będziecie obecni. Robimy to na żywo. Będzie to w formie live'a, więc możecie walić pytania w komentarzach. Nie obiecuję, że wszystkie przeczytam i na nie odpowiemy, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i co? Słuchajcie, do zobaczenia jutro. Dzięki.